Cześć wszystkim! Kolejne zmiany w Star Wars Galaxy of Heroes, na które muszę zareagować. Zaczniemy od Omicronów, a skończymy na dwóch kit revealach świetnych postaci. Dobra, zaczynamy. Darth Sidious. Jak wygląda ta zmiana? Oczywiście wchodzimy w jego unique w tym momencie, to jest Sadistic Glee i tutaj zmienia się podczas Territory War, czyli dostaje skilla na Territory War. Jeżeli wszyscy allies są Sithami na start of walki, Sithowie dostają max health równe połowie potencji Darth Sidiousa, czyli warto go robić pod potencji, bo będzie dawał więcej życia swoim Sithom, no i też zakładał przy okazji więcej debuffów. Dodatkowo, jeżeli Darth Sidious użyje Demoralizing Blows, jego cooldown ability spada o 1 za każdego Sitha, który jest jego alliesem, i Darth Sidious dodatkowo dostaje 50 speeda i na 4 tury. Okej, tak to wygląda. Dość okej, ale bez szału moim zdaniem. Drugi Omicron, Chief Chirpa, no to tutaj Ewoki stają się jeszcze bardziej szalone. Podejrzewam, że to będzie podobnie działać jak na Conquestie, bo on im daje też, nie też, na Grand Arenie daje im tak. Plus 30 speeda, czyli one będą jeszcze szybsze, dodatkowe 40 more damage z basicu i dodatkowe 40% chance, żeby przywołać innego Ewoka do asysty, kiedy używają special ability. No to te Ewoki będą miały więcej tur, będą szybsze i będzie więcej ataków. Więc będzie ciężej, bo walka z Ewokami nieraz niektórzy po prostu Ewoki lekceważą i mogą dostać niezłe lanie przez to. No a przejdźmy teraz do tych najważniejszych newsów, czyli przede wszystkim Mara Jade wchodzi do Star Wars Galaxy of Heroes, tak długo zapowiadana, już jest gotowa. Ona będzie Dark Side, nie Light Side, attackerem Empire i Unallied Force User. Czyli tak jak mogliśmy się spodziewać, chociaż wiele osób też obstawiało, że będzie wersja też Light Side. Jeżeli chodzi o synergię, to musi być Palpatine na liderze, bo tutaj będzie dostawała dużo, dużo dodatków z tego względu. Tutaj jeszcze jest Darth Vader i też z Darthem Vaderem będzie świetnie współgrała. No i Thrawn, Royal Guard, myślę, że też to będzie dobra opcja. To jest kolejna niekanoniczna postać z legend. I ona była tak zwaną ręką Imperatora, czyli wykańczała tych pozostałych Jedi, Empire, którzy nie byli lojalni wobec Palpatina albo jeszcze innych rebelsów. Czyli podsumowując, Empire, Unallied Force User, Attacker, Dark Side. Omicrona dostaje na Territory War. Co my tutaj jeszcze mamy takiego ciekawego? Tutaj też daje Tenacity Down na wszystkich, ale jeżeli chodzi o kit, to teraz przejdziemy do niego. I tak jak jest napisane, bardzo dobrze współgra z Palpatinem i Vaderem.
Okej, co my tu jeszcze mamy? Tu też jest bardzo ciekawe, bo wrzuca blind na Luke'a Skywalkera i to się nazywa Blinded by Love, czyli oślepiony z miłości. Świetnie odwzorowane to. Jeżeli ktoś interesował się legendami, to on pewnie wie, o co chodzi. Tutaj jest znowu nawiązanie do Darth Krayta i tutaj znowu mi się zapala lampka, że może ta postać jednak się pojawi. Może to będzie podobnie jak Starkiller. Oczywiście Mara Jade jest tą ostatnią osobą potrzebną do odblokowania Starkillera. Czyli tak jak Darth Talon była ręką Darth Krayta, tak samo Mara Jade była ręką Imperatora, więc tutaj jest ta zbieżność. Jeżeli chodzi o strategię, to tak jak mówiłem, najlepiej działa z Imperatorem jako lider. I też tu jest też dopisane, że ona bardzo dobrze działa w wersji z Vaderem. Chociaż też jest dobra bez niego, ale najlepiej właśnie Imperator i Vader. Ale zaraz przejdziemy do tego kita. Kim jest Mara Jade? Tutaj też można sobie przeczytać, że to był Assassin Imperium, który miał za zadanie zabić Luke'a Skywalkera. Jaka to jest wersja Mary? I tutaj mamy też opis oczywiście do tego Legacy Tieru. Tutaj będzie nam potrzebne Mara Jade i Darth Talon na 5 gwiazdkach i dostajemy za to 4 Omicrony. Dobra, przejdźmy do kitu. To wygląda, nie chcę też jakby zdradzać, kto to jest, jaka to jest postać. Pokażę, kto będzie chciał, na pewno sobie znajdzie. I doczyta, doogląda, dosłyszy, kim jest Mara Jade. Kit Reveal. Okay, tak ona wygląda, ta dziewczyna. I tak, Basic Calculated Shot, czyli zadaje special damage dwa razy, wrzuca Daze na dwie tury, jeżeli Imperator Palpatine jest liderem, asystuje, jeżeli to jest jej tura. W innym wypadku Random Ally, czyli randomowa postać, która ma Uses Pawn, czyli też jeden z jej umiejętności, które ona wrzuca, asystuje, zadając 50% mniej damage. Ok. Special One, Ultimate Predator, cooldown 4. Na zecie ściąga wszystkie buffy i wrzuca stun i vulnerable na jedną turę wyznaczonej jednostce, czyli przeciwnikowi. Dodaje jeszcze wszystkim, a zaatakuje wszystkich enemies i wrzuca ten Tenacity Down na jedną turę. To jest chyba jedyna postać, która wrzuca Tenacity Down wszystkim wrogom. I to ability ma podwójny damage na postacie, które mają szok lub są Jedi. Special 2, Infiltrate and Disrupt, czyli tak, zadaje ciosy wszystkim, tak jak widzicie, rzuca jakimś granatem, zadaje ciosy wszystkim enemy i wrzuca jeszcze Offense Down, Shock i Stagger na dwie tury, no dość, dość ciekawe. I jeszcze do tego ona znika, czyli Stealth jej wjeżdża na dwie tury.
I dostaje 1,25% turn metera za każdy debuff, który wrzuca. Jeżeli Palpatine jest liderem, dodatkowo jeszcze dostaje 1,25 turn metera za każdy debuff. Unique Imperator's Hands na Omicronie. Jeżeli Imperator jest liderem na początku walki, Empire i Sithowie dostają plus 20 offense i potencji. W innym wypadku inni Dark Side Ally dostają Use Pawn, czyli to jest ta abilitka, co jest w Basicu, dzięki którym ta postać asystuje do końca walki, która nie może być ściągana, skopiowana. Tutaj dodatkowo dodam, że Use Pawn to jest minus 5 critical chance, damage i offense. No to wygląda, jakby to nie było zbyt dobre. Mara Jade dodatkowo dostaje plus 10 critical chance, critical damage i offense za każdego ally z Use Spawn, czyli końcowo wychodzi, że jest to dość, dość dobre. Dobre dla niej, ale gorsze dla zespołu, bo ona się wzmacnia, zespół się trochę jest słabszy, więc lepiej, jakby ona działała w teamie Empire, chociaż trzeba będzie to sprawdzić, czy ona lepiej będzie działała w teamie Empire Sith, czy może jednak ci inni Dark Side sprawią, że w niektórych pojedynkach będzie ona lepsza, to też trzeba będzie rozwikłać, jak już ona wejdzie do gry i będzie można ją testować. Dodatkowo na start tury Mara Jade i Empire Palpatine dostaje stack Loyal Hand. Mara Jade oczywiście dostaje stack Loyal Hand, maksymalnie 20 do końca walki. Jeżeli Jedi Knight Luke jest po przeciwnej stronie, ona go oślepia na jedną turę. Loyal Hand to jest plus 10 max protection i offense. A podczas Territory Wars na start walki, jeżeli liderem teamu przeciwnego nie jest galaktyczna legenda, to ten lider traci 100% protection, 50% max protection i Mara Jade dostaje 100% turn meter. I jak przeciwnik zostaje pokonany, wszyscy allies dostają 20 max protection i Mara Jade inflict vulnerable for one turn. A na random przeciwnika, czyli to osłabienie, które nie może być też ściągane. Dość ciekawie to wygląda. Nie, nie ma szału, chociaż myślę, że będzie bardzo użyteczna podczas Territory War. Ale też uzupełni lukę w teamie Empire, bo będzie ona działała tak jak było wcześniej pokazane z Royal Guardem, pewnie Thrawnem, Vaderem i Palpatinem. Ale przechodząc do finału, mamy w końcu kit reveal Starkillera i jest on świetny. Jest on świetny, bardzo mi się podoba. Myślę, że to będzie postać przynajmniej na poziomie Gasa. No, wygląda to bardzo dobrze. Świetne animacje. Wychodzi, że te coraz nowsze postacie, szczególnie te takie, które mają być kluczowe, mają coraz lepsze animacje. Jest on attackerem i Unallied Force User. Nie jest ani Sithem, ani Empire, ani Rebelem.
Nie ma żadnej przynależności, jest tylko Dark Side. Będzie on działał i z Dark Side, i z Light Side, a najlepiej i z Light Side i Dark Side w jednym teamie. Wow, jestem ciekawy. Synergy Suggestions, Juhani, Kylo Ren, Visas Marr i Darth Vader. Wow, czyli <laughs> coś to wygląda dość, dość crazy, szczególnie ta Visas Marr i Juhani. Nie będziemy opisywać tej postaci, bo każdy wie, co to jest za postać. Kto grał w The Force Unleashed, na pewno też kojarzy tego Galena Marka. Jest to ta wersja z pierwszej części gry. Ma też dodatkowy cios, który nazywa się Grounded Ability, czyli taka jakby najwyższa umiejętność. I tutaj zaraz zobaczycie, co ona robi, ale jest świetna. Inspiracje tutaj mamy opisane, ale też nie chcę jakby zdradzać przez inspirację, jak wyglądają te skille, więc zaraz przejdziemy od razu do skillu. Ale co tu jest ważne, on właśnie, tak jak mówiłem na początku, bardzo dobrze działa z Dark Side i z Light Side Force Userami, więc najlepiej jak będzie dwóch Dark Side i dwóch Light Side. W tym jeden Sith, jeden Jedi, więc ciekawe, ciekawe połączenie to będzie. Bardzo potężny ma Omicron, którego też zaraz przejdziemy. Co my tu mamy jeszcze, kto to jest Starkiller, to tak jak mówiłem, jest to postać z gry The Force Unleashed. To też jest do pytanie odnośnie tych postaci, które on potrzebuje, żeby mieć tą maksymalną moc. Czy to będzie działać 3 na 3? Mówią, że to będzie działać. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jeszcze tu będą nad tym pewnie pracować. Czemu nie jest Sithem? No to tak jak można się domyślać z gry. Każdy, kto grał w grę, wie, czemu tak jest. Też nie chcę tego zdradzać. I żeby go odblokować, no to jak wiemy, Dash Rendar, Kyle Katarn, Darth Talon, Mara Jade są potrzebni na piątym relikcie. 15 grudnia startuje ten event. A dzisiaj wiecie, który mamy? Dzisiaj mamy 8. Więc za 7 dni startuje ten event, a Mary Jade jeszcze nie mamy możliwości zdobywać, więc łatwo się domyśleć ta postać, kto będzie miał tą postać na samym początku. Ale dobra, dobra, Kit Reveal Starkillera, chyba najlepszy Kit Reveal. W sensie wizualnie, moim zdaniem. Wygląda ekstra ta postać, więc zaraz sobie do niego przejdziemy. Uwaga, lecimy. Tutaj troszeczkę inaczej to wygląda ta postać. Bardziej mi się podobała ta jednak wersja, ta pierwsza na grafikach. Czyli jeszcze raz podsumowując, Dark Side, Attacker, Analyte Force User. Abilities, Basic, Imbued Lightsaber Strike. Na Zecie, czyli podobnie jak Gaz, też ma na Zecie, Basic na Zecie. Zadaje dwa razy obrażenia, jeżeli to jest jego tura, rzuca szok na jedną turę i zadaje wszystkim obrażenia, które nie mogą być skontrowane. Ekstra. Ekstra to wygląda jak na Basic. Jeżeli jest Unleashed, zaraz do tego przejdziemy, kiedy on się staje Unleashed. Redukuje Special Ability Cooldown by 1. Ok.
Special One, Boundless Force Throw, czyli rzuca takim, powiedzmy sobie, garnkiem postać i to jest na Omicronie, zadaje obrażenia wybranemu przeciwnikowi, wrzuca Daze, Vulnerable na dwie tury, które nie może być ominięte i dostaje 25 stacków Force Energy, to też do tego przejdziemy, to Force Energy łączy się z Unleashed i ability can't be evaded. Unleashed, jeżeli ma inflict buff immunity i healing immunity na dwie tury, które nie może być też resisted. Więc nieźle to wygląda. I podczas Grand Areny, czyli to będzie postać na Grand Arenę, czyli kolejny must have. Podczas Unleash ściąga wszystkie debuffy z wszystkich swoich sojuszników i buff immunity i healing immunity nie mogą być skopiowane, ściągnięte i zrezystowane, czyli ominięte. Więc jak to wrzuci, to już nie można tego ciągnąć. Ciekawie. I tu jedna z moich ulubionych umiejętności, Force Repulse, cooldown 4, jeszcze raz. Bam! Ekstra. Ściąga wszystkie buffy z wybranego przeciwnika i zadaje obrażenia wszystkim przeciwnikom, które nie mogą być evaded i dodatkowo zadaje 5% more damage za każdego buffa, którego ściągnie. Jeżeli jest Unleashed, zadaje 25% more damage za każdego buffa. Wow. I podczas Grand Areny ściąga wszystkie buffy z debuffy, buffy z wszystkich enemies. I teraz tak, mamy teraz tą finałową Grand Ability Size Means Nothing. Okej, co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło? Czyli pach, ściąga statek. Wow, fani gry na pewno są zachwyceni. I rzuca w przeciwnika. Wow. Może używać tego ciosu raz. Zadaje obrażenia równe 80% swojego życia na wszystkich przeciwników, zrzuca im stuna na jedną turę i nie może być resisted. Wszyscy allies dostają 100% życia i protection. Jeżeli ten atak zabije przeciwnika, a on na pewno zabije, Starkiller dostaje dodatkową turę. Tutaj jeszcze na pewno będzie pytanie od razu do legend, jak ten cios będzie działał. Legendy mają zredukowane obrażenia, jeżeli są to ciosy wynikające z życia tego, którego atakuje, a w przypadku Starkillera jest to 80% jego życia, więc dla legend ten cios nie będzie jakoś super skuteczny, ale na inne postacie będzie zabójczy. Unique Force Energy. Na Zecie Starkiller ma plus 30 counter chance, critical chance, defense, defense penetration, offense i jeszcze immunity to fear. Wow, dobrze, dobrze to wygląda. Dodatkowo Starkiller dostaje 4 staki Force Energy, maksymalnie może mieć 100. Za każdym razem, kiedy atakuje.
Wzrasta to do 5 stacków, jeżeli to jest critical hit. Jeżeli w końcu zdobędzie te 100 stacków Force Energy, zmienia się to, dostaje Unleashed do końca bitwy, a jeżeli ma Unleashed, dostaje dodatkowo 70% Counter Chance, Critical Chance, Defense, Defense Penetration i Offense, więc tutaj będzie miał tego bardzo dużo. Dodatkowo ściąga wszystkie debuffy z siebie, dostaje dodatkową turę i jego cooldown jest resetowany. Jeżeli nie ma galaktycznej legendy w swoim teamie, dostaje tą special ability Size Means Nothing. Więc tutaj on nie będzie współpracował z legendami po swojej stronie, będzie działał na własną rękę. I tutaj też napisane, że Force Energy, jeżeli dostaje 100 stacków, to zmienia się to w Unleashed i Force Energy już nie może zbierać tych stacków. Size Means Nothing, tak jak było wcześniej, to może użyć jednorazowo. I Unique 2, There's Much Conflict in You. Najbardziej ciekawy unique moim zdaniem z tych, co ostatnio wyszły. Na starcie bitwy, jeżeli nie ma galaktycznych legendy w swoim teamie, Starkiller ma tak, jednego Jedi, jednego Light Side Unallied Force Usera, jednego Sitha i jednego Dark Side Unallied Force Usera. No to dostają oni wszyscy dodatkowe bonusy: 100% Critical Damage i Max Health, 35 Speeda, 100% Max Protection, dopóki pierwszy raz nie zginie Starkiller i Immunity to Daze and Stun. Super, to jest super umiejętność. Te wszystkie w ogóle umiejętności, które Starkiller dodaje, są ekstra. No i tutaj będzie pewnie rozkmina, jaki team będzie do Starkillera najlepszy. Możecie też w komentarzach wrzucać od razu swoje propozycje teamów, bo ciekawi mnie, jak myślicie, jak to będzie wyglądało. Sam się jeszcze nad tym nie zastanawiałem, ale podejrzewam, że właśnie tak jak jest wyżej Vader będzie tutaj pasował. A kto będzie jeszcze inny? I dodatkowo, jak widzicie, Starkiller nie ma lidera, więc będzie ciekawe, pod kim on będzie najlepiej działał. Też możecie wrzucać na ten temat swoje pomysły, czyli jaki lider, jaki team, to jest też ciekawe. A podczas Grand Areny dodatkowo na starcie bitwy, jeżeli jest Jedi Tank, to on dostaje taunta. Wszyscy allies mają plus 35 speeda jeszcze dodatkowo. Zdebuffowani, czyli zczerwonkowani przeciwnicy zadają 50% mniejszy damage. Wow. Czyli Grand Arenie będzie kozakiem, tak jak myślałem. I jeżeli Sith używają Basic Ability, Starkiller asystuje, zadając 20% mniej damage, czyli dostaje też te 4 staki tego swojego speciala, czyli Force Energy, a jeżeli to jest critical, to 5, więc tutaj jeszcze szybciej mu się ładuje Unleashed. I wherever another, czyli inny Dark Side Unallied Force User użyje Special Ability, wszyscy allies dostają Critical Hit Immunity na jedną turę. Wow. A jeżeli Light Side Healer, o, czyli jak macie healera, jego cooldown redukuje się by 4. Wow! Jego cooldown <laughs> redukuje się o 4 i Jedi Tank Ally dostaje damage immunity i taunta na jedną turę, więc wychodziłoby, że najlepiej, żeby to był Jedi Tank, a dodatkowo ten light side user, żeby to był healer, czyli ta Visas Marr jak najbardziej pasuje. Czyli tak, no Juhani jest tankiem, a Visas Marr jest healerem. No to tutaj te dwie postacie pasowały. Wow, to by było combo niezłe, jeżeli takie postacie będą w stanie być tak silne z Starkillerem. Oczywiście komentarze są do waszej dyspozycji. Dzięki za to i ja się niezwykle jaram Starkillerem i czekam, aż wejdzie do gry, chociaż nie zdobędę go 15. Niech moc będzie z wami. Cześć, czołem, hej!